Ostatni kawałek. Naprawdę mokre tutaj jest ziarno. Ale to nic, no nic się nie poradzi. Nie ma już na co czekać. Dzisiaj który? dwudziesty siódmy, tak? Albo szósty, nie, szósty. dwudziesty szósty listopad. No niestety, no ostatni kawałek nasz. Ostatni kawałek koszony przez Mateusza. Także później lecimy z tym na chatę i będziemy mieli, to mielili. Wilgotność około czterdzieści procent. Tutaj jest suchsza, ale tam jest wilgotniejsza od nas. Renatka i dwie przyczepy, jeden zbiornik wysypany już. O. Się grzebnęło. Jadę gdzieś stanę tak na górce, bo jak się nasypie do pełno, to będzie no różnie może być. I poszedł. Jeszcze trochę. Pewnie jeden przejazd i będzie sypał. Ja już nie będę renówką się ruszał. Patrzcie, nie jest sucho wcale. Tu gdzie kukurydza była, tak w miarę wilgotno, ciekawe pod spodem. Stanąłem tam na koszonym wcześniej na kiszonkę, żeby się nie ślizgał tak, bo tutaj to się ślizgał, by się ślizgał. Renault. Claas Dominator dziewięć osiem. Tu z klina wychodzi. To i tak powoli zaczyna kosić. Rzędy łapie. O. Dwa, trzy, cztery, pięć. I poszedł.
Elegancko leci, tylko pogoda nie bardzo. Ale zostało nam jeszcze ze trzy i pół tony, cztery może. Cztery big bagi. Zależy, ile będziemy sypać to. Elegancko. Kasza jak trzeba. M T Z-cik uturbiony. Renata tutaj z przyczepą stoi. Tamto, co zostało na drugiej, to idzie do sprzedania na ziarno. Tu sąsiad sobie będzie zakiszał całe. A ta przyczepa tu gdzieś dziesięć ton około było na niej. Zobaczymy, przeważymy big bagi, to będzie wiadomo wtedy dokładnie. Yy, no idzie do mielenia, no i do sprzedaży. No, no jak ktoś chce, to teraz czy potem, to się okaże jeszcze. Ale pogoda to masakra dzisiaj. Pada, trochę było śniegu, musieliśmy wyrzucić. Przez to i ziarna trochę się zmarnowało. A tam kubka, ale śnieg, śnieg się rozpuścił. Zbiorę, później wyrzucę kurom, czy tam rybom do stawu, to się nie zmarnuje. No i renóweczka na, na warsztacie znowu jest, pompki przyszły. Yy, tylko że teraz są pompki, widzicie, to są metalowe, czy tam, nie wiem jakie to jest, stop, no stal jakaś w każdym bądź razie. Yy, pozakładane są. Trzeba teraz tylko odpowietrzyć jeszcze hamulce i będzie gitarka. Yy, no i renówka pójdzie do, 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 do rozrzutnika jeszcze. No bo trzeba wywieźć do końca obornik, znaczy do końca to, co się nazbierało przed końcem listopada. W każdym bądź razie, także wiecie, tak to właśnie wygląda wszystko. <coughs> Kaszel od siana. No, patrzcie, co tutaj mamy nazbierane. Kosiliśmy kukurydzę, to nazbieraliśmy osiem worków takich pięćdziesięciokilogramowych yy, kolb.
No i teraz sobie tutaj suszymy i coś tam będzie, jakieś ziarno z tego. To tylko na próbę tak sobie chcemy posiać, zobaczymy jak to będzie wyglądało, jak to będzie rosło. Część pójdzie do, dla królików. Trochę posiejemy. Tu w woreczkach teraz przeschnie to. No, prawie sucha, ale jeszcze, jeszcze to nie to. Przeschnie, później się to łuskar, łuszczarką yy, przerobi, <laughs> znaczy yy, wyłu-, tego wyłuska ziarno i będzie, będzie elegancko. Trochę tego będzie, zobaczymy ile wyjdzie, no ale parę woreczków takiego ziarna jest, no ale to, to nie o tym, to tylko taka, wiecie, taka właśnie sprawa, dygresja. No, czas obrządków jeszcze, widzicie jakie błoto, trochę śniegu. Mam nadzieję, że zejdzie ten śnieg, żeby ten obornik wywieźć. Tam dużo nie będzie, może ze cztery pięć rozrzutników maksymalnie. Renóweczką, no i co? No i wywieziemy to wtedy, jak hamulce się odpowietrzy renówką i będzie sytuacja taka, że renówka pójdzie do paszowozu. Przestawimy się też z paszowozem, trochę inaczej będzie stał. A farmer w-, wtedy wjedzie na warsztat i będzie, będzie co? Będzie ten właśnie przedni napęd w końcu ogarnięty, może już tak do końca, żeby to było wszystko ok. A nie tak jak niby było wcześniej dobrze, ale jednak się okazało, że nie jest dobrze, no i co? No i lipa. No, tu na kaloryferze też jeszcze kolby leżą, położyliśmy w workach. Trochę zawsze to szybciej wyschnie, chyba. No, tak bym sobie dzisiaj jeszcze odpowietrzył to, no ale niestety, no, samemu to wiecie jak to jest. Tego się nie zrobi. Ale renóweczka dała radę ostatnio. Trochę pociągnęła tej kukurydzy z piętnaście ton gdzieś było, około, może nie, w sumie trzynaście, dwanaście. Do końca to tego nie wiem, bo to nie przeważone. Zmieliliśmy jedną przyczepę i zakisiliśmy. Wyszło dziesięć i pół big baga. No i reszta tutaj sąsiad od nas wziął sobie na zakiszenie, całe ziarno zakisi, a potem będzie to chyba mielił, nie wiem dokładnie jeszcze. No i co? I nic w sumie, tak to, taka to robota. Jeszcze wjedzie tutaj kosiareczka obok, przednia ta czołowa, niedługo. I wszystko po kolei będziemy klepać przez zimę. Jak zajdzie śnieg i będzie pogoda, to trochę betonu wleci jeszcze. Gruszka albo dwie, no i trochę ręcznie mamy też zamówił, znaczy no przyjechał cement i żwir. Także coś, coś tam się podziała. A się nie chce. Dzisiaj wtorek. Ale cóż. Trzeba. Trzeba kombinować.
No i średnia, tak liczyliśmy sobie z hektara ziarna, wyszła około dziesięć ton, może troszeczkę ponad nawet. Przy niektórych kawałkach wyszło, o, patrzcie jaka latareczka. Wyszło trochę więcej, na niektórych mniej, na, ale ogólnie mieliśmy kukurydzę sianą na ziarno od klasy czwartej do klasy szóstej, także mm, i tak plony bardzo dobre. Na piątej, szóstej klasie wychodziło dziewięć ton, ogólnie tam czasami mniej, trochę może osiem i pół nawet, czasami dziesięć miejscami. No nie ma co tutaj też wymagać nie wiadomo czego, no bo jednak to jest y, piach, żwir, <laughs> więc wiecie, na tych lepszych ziemiach, że tak powiem, no to wyszło trochę więcej, ale średnio jak liczyliśmy i z tego co było włożone na skupy i mielone i później przeważone, to dziesięć ton tam z hakiem wyszło, więc nie ma problemu, jest ok. Jesteśmy bardzo z tego zadowoleni plonu. Cena też jest dobra, przynajmniej w tym roku. No i co? No i na przyszły rok też będziemy kukurydzę sieli, wiadomo, wszystko idzie w górę, nawozy niestety poszły bardzo w górę, no i środki ochrony roślin, tak samo i paliwo, No i też i usługi, części tak samo. No ale trzeba jakoś sobie radzić, trzeba gospodarzyć dalej, trzeba żyć, no bo co? Nic na to się nie poradzi. I w sumie, no co, summa summarum, no to jedenaście, dwanaście hektarów mieliśmy na ziarno praktycznie. Mm, tylko że wyszła zamiana taka, że <clears throat> dwa hektary zostało yy, kiszonkowej, znaczy na kiszonkę, znaczy no na kiszonkę. To co miało pójść na kiszonkę, dwa hektary zostało na ziarno, a ziarnówka poszła w, na kiszonkę z tego względu, że było, były te duże wiatry, znaczy no duże, mocne wiatry i wyłożyło częściowo, dlatego też skosiliśmy na kiszonkę tamto. To ziarnówka była te około dwa hektary, a co kiszonkowa to zostało na ziarno. No i trzeba było przez to dużo, znaczy poczekać, żeby to doszło. I tak nie doszło tak jak trzeba, jeżeli chodzi o wilgotność w porównaniu do ziarnówki, ale jeżeli no, zakisiliśmy to, to jest, zostało zmielone, C C M zrobiliśmy, także jest elegancko, pasza jest naprawdę super. No i w porównaniu do niektórych firm, które składują to w hałdach, a potem jest robione to już takie czasami też jakieś przykiśnięte, czy trochę spleśniałe, wszystko wymieszane, no to wiecie, no jednak to trochę inaczej, a jak się robi w mniejszych po prostu areałach czy coś takiego, no i samemu się robi, no to trochę to inaczej wygląda. Każdy wie, jak to jest, zresztą nie będę tutaj dużo tłumaczył. Chodzi mi głównie o to, że jak ktoś ma mało, no to zadba bardziej o jakość niż jak na przykład jest dużo, dużo, dużo tego wszystkiego, a tym bardziej nawał tej kukurydzy jest w tym roku, no bo coraz więcej ludzi sieje na ziarno, żeby no, zarobić jak najwięcej. Tak samo i my też siejemy tego wszystkiego, no bo jednak, no jednak no, trzeba jakoś sobie radzić. A potem jak tego ziarna jest dużo, no to ciężko to wszystko ogarnąć, żeby było jak najlepszej jakości, no i jak gdzieś tam jakoś ta jakość się gubi. Ale nie ma co też narzekać. Firmy też starają się, muszą jakieś normy trzymać, więc, więc jakoś to jest. Także dobra, widzimy się w następnym odcinku. Zobaczymy, co to będziemy teraz działali. Co do Lambo, Lambo jest teraz w, znaczy w naprawie, no po prostu jest u kolegi, u mechanika, bo się grzeje, coś mu tam dolega, no nie wiemy co dokładnie. I termostat był zmieniany, i pompa wody, i chłodnica przejrzana, także nie wiem, coś mu raz się grzeje, raz się nie grzeje, nie wiem, czy może gdzieś jest po prostu przy, coś jest przytkane, czy coś się po prostu zawiesza gdzieś, znaczy no zawiesza, no po prostu gdzieś coś nie puszcza płynu, nie mam pojęcia. Dzisiaj albo jutro będę miał odpowiedź i czekamy, ale w każdym bądź razie chcemy kupić John Deere'a. Dlatego też jakby ktoś chciał kupić Lambo, to zapraszam do kontaktu. Nie sprzedajemy z tego względu, że ono jest jakieś awaryjne czy coś, no wiadomo to, że się grzeje, no to, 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 to wyszło dopiero po trzech latach. Tak samo każdy ciągnik może się zepsuć, ale to nie z tego względu sprzedajemy, tylko po prostu chcemy John Deere'a trochę większego niż Lambo. Znaczy trochę, no tak, żeby miało te dwieście koni albo dwieście z hakiem, no bo jednak areały się coraz bardziej zwiększają. I <clears throat> nie chcemy kupować jeszcze jednego ciągnika, tylko chcemy zrobić taką zamianę, a tego John Deere'a, co mamy teraz, to nie chcemy sprzedawać, bo on ma tura, no i to jest dla nas taki ciągnik bardzo potrzebny z tego względu, że on ma sto trzydzieści koni niecałe, plus minus. No i, no i co? No i jest bardzo, bardzo używany w naszym gospodarstwie. W sumie to najwięcej robi motogodzin. I dlatego też nie ma co go tu sprzedawać, a chcemy zamienić, a jak go sprzedamy, to nie będzie takiego właśnie ciągnika o takiej mocy, a Lambo wtedy nie, nie po prostu nie go, znaczy no, Lambo nie zastąpi John Deere'a, no bo jest trochę większe, dużo większe, nie ma tura i to właśnie jest ten ból, bo tak można byłoby też się pokusić o sprzedaż John Deere'a, ale jednak Lambo, jak mówię, nie ma, nie ma tura, No jest trochę większy, więc musi, nie może być jakiegoś tam skoku, na przykład z, od renówki sto koni, sto trzy konie do ciągnika później dwieście koni, albo dwieście tam z hakiem, no to takie, że wiecie, no dlatego teraz musi, jest renówka sto trzy konie, potem John Deere te sto dwadzieścia pięć czy sto trzydzieści, no i później będzie już taki główny polowy ciągnik. Nie główny tutaj przy oborze w obejściu, tylko główny polowy. <clears throat> No ale nic. Także kilka dygresji i widzimy się w następnym odcinku, żeby już nie przedłużać tego. Także trzymajcie się, no i do, do następnego. Cześć.